Najlepsze coinsy do futa kupisz tylko na supercoinsy kropka p l. W drugim tygodniu promocji What If jeden z kupujących coins wygra jeden milion monet. Dodatkowo dzięki kodom rabatowym możesz dostać piętnaście procent zniżki na monety, a gdy jesteś nowym klientem aż dwadzieścia procent. Więcej konkursów znajdziesz na social mediach Supercoinsów. Szczegóły promocji w opisie, polecam. Cześć, witajcie w kolejnym przeglądzie zdjęć i opisów podesłanych mi na maila. Przypominam, jeśli chcecie pojawić się w odcinku, wyślijcie maila na wasze kariery małpa o dwa kropka p l. Czym więcej informacji się tam znajdzie, przede wszystkim zrzut ekranu składu, który jest ten sezon, jakie odnieśliście sukcesy i tak dalej, tym większa szansa, że wasze akurat podesłane rzeczy znajdą się w odcinku. Zostawcie także łapkę w górę, będę mega wdzięczny. No a tymczasem już zaczynamy. I na początek mamy tutaj Lech Poznań. E, można tak... Nie, to nie jest Lech Poznań, to jest Dynamo Zagrzeb, słuchajcie. E, stwierdziłem, że to Lech po tym, że zobaczyłem Kubę Modera na pomocniku defensywnym i niebieskie koszulki, ale to wcale nie jest Lech Poznań, tylko Dinamo Zagrzeb. I tutaj już czytam wam opis. Przede wszystkim jest to dziesiąty sezon. Autor zdecydował się wybrać właśnie Dynamo Zagrzeb z reszty świata i przenieść go do Ekstraklasy, co jest według mnie no mega ciekawym pomysłem, no bo wiadomo, w reszcie świata nie da się grać spotkań, tak więc jeśli chcemy zacząć jakimś zespołem z nich, no to trzeba niestety szukać tutaj jakiejś ligi i po prostu wymienić zespoły. I tak właśnie zdecydował się zrobić ten oto autor. Zdecydował także się mm, dodać tutaj, z tego co czytam, wszystkie zespoły dostępne w reszcie świata, czeskie, rosyjskie, a także ukraińskie, żeby jakby podnieść poziom naszej ligi. Tak więc no to też zdecydowanie na pewno jest ciekawa opcja. No i co do składu, tutaj zostało kilku zawodników od początku z Dinama. Tak to widać, że byli tutaj sprowadzani zawodnicy młodzi, ciekawi, z potencjałem, tak jak to w sumie jest w rzeczywistości w Dinamie. I ogólnie mówiąc, co do sukcesów, przez dziesięć sezonów udało się dziesięć razy wygrać Ligę Polską, no chociaż to już nie taka polska, tylko powiedzmy Liga zespołów wschodnich i bałkańskich, może w ten sposób. Do tego udało się osiem razy wygrać Puchar Polski i raz dorzucić Ligę Mistrzów. Tak więc nawet ten największy sukces został tutaj osiągnięty. Dalej kolejnym zespołem jest kolejny zespół występujący powiedzmy w polskiej lidze, ale już tak normalnie. Jest to grecki Górnik Zabrze. Zdecydował się autor, że zagra sobie właśnie Górnikiem, ale że głównym tutaj zadaniem jego będzie, poza sprowadzaniem oczywiście Polaków, jak największe używanie Greków. I według mnie ten pomysł naprawdę wygląda bardzo fajnie. Aktualnie znajduje się tutaj w trzecim sezonie po dwudziestu dwóch kolejkach, tak więc powolutku zmierza do końca trzeciego sezonu. Zajmuje pierwsze miejsce, ale co do poprzednich sezonów tutaj Pierwszy nie był zbytnio udany. Natomiast drugi, mistrzostwo w drugim sezonie, tak więc tutaj udało się mm, no, zdobyć w końcu mistrza. Niestety nie udało się wejść do Ligi Mistrzów, tam e, w końcu e, po odpadnięciu w eliminacjach e, Górnik dostał się do Ligi Europy, no ale tam niestety zaledwie trzy punkty w grupie ciężkiej, bo z P S V, Olympique'iem Lyon, a także Zurychem. E, no tak więc no nie udało się wyjść, ostatnie miejsce w grupie. No i aktualnie w tym trzecim sezonie po dwudziestu dwóch kolejkach zdecydował się autor zawiesić tą karierę. Według mnie jest na tyle ona świetna, taka przemyślana, że ja bym kontynuował. No przede wszystkim fajny pomysł ze ściągnięciem tych Greków do składu. Fajnie też, że mnóstwo zawodników cały czas występuje tutaj w tym Górniku, że nie przebudowałeś całego składu. No więc według mnie jak najbardziej fajna karierka na plus, chciałem ją wam właśnie tutaj pokazać. Trzecia, no a tutaj mamy trzeci sezon z zespołem Herthy Berlin, tak więc jak możecie zauważyć, no też tutaj skład się dosyć mocno zmienił, natomiast też zostały takie powiedzmy podstawy, a przede wszystkim Krzysztof Piątek w pierwszym składzie, jest także Guendouzi jako defensywny pomocnik, no a pozostali zawodnicy no to głównie ściągani e, zawodnicy, którzy mają gdzieś tam wyższy potencjał, którzy mogą się fajnie rozwinąć, no ale odnośnie e, samych powiedzmy przeżyć tutaj Herthy Berlin po tych e, czterech sezonach, e, udało się w trzecim sezonie sięgnąć po Mistrzostwo Ligi, tak więc tutaj no w trzecim sezonie został zdetronizowany Bayern Monachium, w końcu się udało tego dokonać. No a na europejskich boiskach w drugim sezonie, tak więc dosyć szybko udało się wygrać Ligę Europy. Aktualnie Hertha będzie występować w Lidze Mistrzów, gdzie zobaczymy, jak daleko uda im się dojść. Kolejny zespół, a tutaj też dosyć nietypowa opcja, bo Celtic. Celticu jeszcze z tego co wiem nie mieliśmy tutaj nigdy. I zamysł był taki, jak pisze autor, żeby w pierwszej jedenastce znajdowali się tylko zawodnicy z Wielkiej Brytanii, a także Irlandii, tak więc ogólnie mówiąc z wysp. No i cała liga i Puchar Krajowy są symulowane, a mecze w Lidze Mistrzów są grane od półfinału, tak więc no można powiedzieć, że ogólnie symulowana cała kariera, jedynie mamy tutaj do czynienia gdzieś tam z graniem najważniejszych spotkań w sezonie. W pierwszym sezonie udało się wygrać Ligę i Puchar Szkocji, tak samo jeśli chodzi o kolejne cztery sezony, bo no w każdym z sezonów mistrzostwo to był, można powiedzieć, pewniak. Natomiast jeśli chodzi o Ligę Mistrzów, tutaj stopniowo ten Celtic, e, można powiedzieć, polepszał się z sezonu na sezon, bo na początek jedna ósma finału, potem ćwierćfinał, a finalnie udało się dojść w czwartym sezonie do finału Ligi Mistrzów, gdzie udało się pokonać P S G. No tak więc tutaj po kilku latach Celtic, można powiedzieć, staje się topowym klubem nawet na całym świecie.
Dalej mamy Malagę i mega pozytywnie zaskoczył mnie ten zespół. Jak możecie zauważyć, zawodnicy są niesamowicie mocno porozwijani. To, co mi się podoba, nie są to zawodnicy tacy typowo ściągnięci pod potencjał. Mamy także tutaj polski akcent w postaci Walukiewicza e, i Puchacza na ławce. E, do tego, to co mi się także mega spodobało, to jest to, że mamy tutaj Isco w składzie, czyli zawodnika, który odchodził właśnie z Malagi. Z Malagi. E, więc fajny taki powrót, fajny pomysł na ściągnięcie go z powrotem. E, jak najbardziej myślę, możemy sobie to zapisać e, na plusik, dodający takiego nawet i realizmu. Następnie mamy zrzut ekranu, gdzie fajnie autor tutaj sobie notował, co w jakim sezonie udało się zdobyć. I możemy zauważyć, że awans został wywalczony już w pierwszym sezonie, w drugim dwunaste miejsce, następnie szóste, potem czwarte, potem już wicemistrzostwo Hiszpanii i w szóstym sezonie udało się zdobyć Mistrzostwo Hiszpanii, wygrywając także przy tym Puchar Króla yy, i dochodząc do półfinału Ligi Mistrzów. Tak więc no tutaj jak widzicie Malaga po tych pięciu, sześciu latach wróciła yy, do Ligi Hiszpańskiej i to z wielkim przytupem, bo stając się taką topową drużyną. Mistrzostwo udało się w siódmym sezonie obronić, no a także dorzucić zwycięstwo w każdych innych rozgrywkach. Tak więc no tutaj ta Malaga według mnie wygląda mega, mega ciekawie, fajny pomysł, no i ogólnie mówiąc szacuneczek, bo wszystko według mnie osobiście bez żadnego tutaj zastrzeżenia. Dalej mamy Kaiserslautern, e, ostatnia kariera na dzisiaj. Jeśli chodzi o te Kaiserslautern, no to jest to sezon dwa tysiące dwudziesty szósty dwudziesty siódmy, czyli okolice szóstego sezonu. No i jeśli chodzi o zawodników, no jak widzicie, są niesamowicie mocno już porozwijani. Kapitanem zespołu jest Puchacz. Mamy także na skrzydle Jóźwiaka. No i tak to się prezentuje. No mamy skład zawodników składających się głównie z graczy takich hiszpańsko-portugalskojęzycznych, chociaż mamy też tutaj Holendrów dwóch, no dosyć duża mieszanka. Są też oczywiście Polacy, też może możecie tutaj zauważyć na ławce Białka. No ogólnie mówiąc Kaiserslautern niesamowicie mocno rozwinięte, zawodnicy z potencjałem, no i przede wszystkim nie mam tutaj dokładnie opisanych sukcesów, tak więc możemy tylko sobie strzelać, co udało się wygrać, ale no jakbym miał typować po tych sześciu latach, zapewne już jakieś mistrzostwo Niemiec jest na koncie tego zespołu. No i w Lidze Mistrzów myślę, że to jest poziom klubu, który gdzieś tam nawet jest w stanie dojść do finału i powalczyć o zwycięstwo. No ale to już możemy tylko sami sobie przypisywać. Tak czy inaczej, fajnie to wygląda, dzięki za podesłanie, a wy jeśli chcecie znaleźć się w filmie, pamiętajcie, wasze kariery małpa o dwa kropka p l, tam wysyłacie zdjęcia, opis, co tylko chcecie, no i stopniowo te wasze kariery się tutaj pokazują. Niestety nie jestem w stanie pokazać wszystkich, bo jest ich za dużo, no ale staram się mniej więcej je selekcjonować. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, do usłyszenia i siemanko.